Halo, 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 widzowie, kurwa, jesteście tu!
<laughs>
Ej, jeszcze raz, bo ja muszę wyjść i wejść.
Nie.
Nie no, <laughs> tak, nie, nie ma szans.
Nie ma szans.
No weź, mam nakładkę na całego. A mogę się ruszać.
No to sobie napraw.
Dobra, mogę się ruszać, nic nie widzę, ale mogę się ruszać.
<laughs> Mogę się.
<laughs> Dobra. O, jeszcze deszcz pada, co za debil to na...
<laughs> Też nawet to, też nawet to.
Też na betonie. No bo porę wziąłem,
No to się ślizga teraz.
Ej, prowadź mnie, bo ja nic nie widzę.
wziąłem aktualną.
Stój, stój, stój.
O! O!
<laughs> Teraz biegnij.
<laughs> Quert, musimy w osobnych momentach
Uważaj.
O, Sahura,
skakać. O!
Nie, moje nogi.
trafiłem! Jest! Spot, spot, spot!
O!
<laughs>
Nie! Dobra, jednego mniej.
Ty myślałem, że ty umarłeś, nie? Bo coś nie, zacząłeś krzyczeć.
Moje nogi. <laughs>
O, jestem, jestem, jestem u niego! Trzymam go. A, dobra, nieważne, spadłem.
Marcin tu leży.
Państwa, przepiękny bieg, przepiękny bieg, bieg, kamień, bieg, skacze przez kamień, biegnie, biegnie, co on robi niewiarygodną prędkością.
O kurde!
Budka telefoniczna pana Jarka.
<laughs> Co za gość!
<laughs> Pana Jarka.
Pana Jarka.
Kontener Maciusia.
<laughs> Hotel pod roratem, nie?
Tutaj beczki z piaskiem.
Beczki z piaskiem.
To za piękny bieg, to jest piękny, niczym na Wembley Polacy.
Patrz jaka cipcia, nie?
Mefedroniarz.
Dobrze gra, no dobrze gra.
Quert nie umie pogodzić się z tym, że nie potrafię trafiać. Pączek na bardzo za prędkość. Cóż za piękny wyskok.
<laughs>
I biegnie, jak ten młody lew sarnę.
Co? Tam musisz górą, jak chcesz. W sensie tu.
Czyha w bunkrze niczym
Nie!
Znaczy, co ja ci pomagam w ogóle?
wojska, czekające na dowódcę.
Ja pier...
I biegnie dalej, biegnie po zwycięstwo.
Ej, chodź.
Co ty robisz?
<laughs>
Co ty robisz?
No skacz, Quercy!
Argenty. Chodź, pokażę ci bagażnik z bliska. <laughs> Widziałeś? <laughs>
No, skok i
Kurwa, spadłem.
Jaki
leci.
Patrz, patrz, debil!
debil! Easy win, Quercy.
<laughs> Mamy to! Patrzuś, patrzuś! Widzowie, widzieliście go, kurwa, to są emocje!
Ej, bo nie mogę kontynuuj kliknąć.
<laughs> To se myszką kliknij.
Nie mogę nic, mam nakładkę włączoną.
Jaką nakładkę?
Ja.
No, GeForce Experience.
<laughs> GeForce Experience.
No to ją wyłącz.
Mogę nic zrobić.
Co za mongoł! GeForce Experience.
<laughs>
Poczekaj, nagrywanie jest włączone. Tak jest, dobra, bo już myślałem, że taki content się zmarnował.
No.
Ja chcę ten, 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 ja chcę ten.
Jo.
Dobra, szybko płacić, lecimy. Speedrun, nie?
I co trzeba robić, bo ja nie wiem.
No, strącić nas. O kurde, prawie spadłem.
Ja się rozbiłem. <chuckles>
Jezus, prawie spadłem.
No.
Kurwa deszcz.
Bo ślisko tu jest.
A gdzie oni są?
No biegniemy, nie?
Gdzieś tu?
Kurwa, za wysoko.
Nie, chyba... O Jezus.
Ej, ja sam gram, no! <laughs> Chłopaki!
<laughs> No sam chciałeś z Marcinem, sam chciałeś z Marcinem.
Ej, jak się obraca auto?
<laughs> Geniuszu.
No ja wtedy jeszcze nie miałem nakładki.
Nie! Jezus, prawie spadłem!
Trafiłem?
No, <laughs>
Tak, w
Ta.
przecież przestrzelił jak nie wiem.
ścianę chyba.
Jak coś Marcin, to tu nie na pełnym gazie, bo to ten.
Jakoś tak? <chuckles>
Cześć Szymon, a ciebie tu nie ma.
No to ja. <laughs>
Jak się wstaje?
No D albo A.
Teraz jadę. Teraz trafię.
Nie, do autobusu.
No już tam wjadę. Ich pobiję.
Trafiłem?
Nie.
No trochę.
Czekaj, no.
Jezus Maria.
Trafię, trafię, trafię.
Uwaga, Stachur leci!
Za dużo gazu!
O, <laughs> ten jak lata.
Trafiłem?
Ta. W Bartka chyba. Ło!
Ło!
Co to było?
Ty nie umiesz skoczyć?
Ta.
Biegnij!
<laughs> O Jezu!
Wleciałem?
Biegnij! Leci Bartek, stój!
Nie.
Przywaliłem.
Jak stój, lecę, nie?
Jest!
No czemu to jest niezniszczalne?
Jest!
Nie! Nie! Kurwa, spadłem! Nie!
Zrzuciłem go.
<laughs> Jak poleciał, nie ma!
Biegnij! No Szymon, biegnij, co ty robisz?
Ja nie mogę, poczekaj, muszę się opanować. <laughs> Jak poleciał, jak Messerschmitt. Jezus, co tu robi?
Hej, ty się śmiejesz, a prawie sam spadłeś. Ej, co on robi tutaj? Co jest?
Ej, Bartek, tak nie można.
Bartek!
Ja...
Nie, no
Top
No nie
co ty?
10 osób, które psują zabawę.
można.
Bartek Filecki.
No, naprawdę.
Sam grałem, o co ci chodzi?
Sam.
O co ci chodzi? Przecież trafiłem ich.
Tak moje auto już nie jeździło, nie mogłem się ruszyć.
Trafiłem ich wszystkich.
Ej, powiem ci jedno, powiem ci jedno.
Co za debil, no.
Szymon też grał sam. <laughs>
No.
Ja przez Quercego ja zrzuciłem go.
No właśnie, Marcin mnie zrzucił przecież.
Ty w ogóle coś widzisz?
Jaki finisher?
Tak.
Gościu, teraz ja nie wiem, co się dzieje, ja nic nie widzę.
<laughs> Ja
Ej,
<laughs> Ale Quercy powiedział, szkoda, że ja nie mam nagrywania, stary, to perspektywa była idealna.
nie wiem. <laughs>
ej, ale mogę ich wyrzucić?
Leciał jak taki menel po trzech mocnych.
Ej, mogę ich wyrzucić?
Co?
Ej, co się stanie, jak uderzę? Nie da się bić?
W moim aucie. Raz, bye bye. Mieć
I biegnie po tym kauczu.
Jestem safe. Dobra, wchodzę do budki.
Ale nie wiem, gdzie ja jestem.
O kurde.
Ten autobus trzeba wejść?
Do autobusu.
Kurwa, znowu chodzę po budce.
Wódka pana Marka?
Ja w ogóle biegnę w dobrą stronę.
Ta. Chyba.
Bye, bye. Nie tylko miał śmieciowe żarcie.
Umrzesz, jak spadniesz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Co się stało?
Zabiłem go.
<laughs> Nice. To jeszcze tego grubasa.
Jak zawsze sam.
Jezus, no jak poleciał, ty.
Co ci chodzi? On mnie zaczął bić.
<laughs> Co za debil.
<laughs>
Nie!
Tak!
Czemu on jest za mną?
No jak nie?
<laughs> Nie, Marcin biegnie.
No to?
<laughs> Mark.
Jestem w twojej drużynie teraz.
O!
No przeskocz przez to. Jak ja mam tu przejść?
No w okien.
No na górę, na górę. Skocz, patrz, ja ci pokażę.
Nie wierzę.
Cóż za pogoń. Pogoń. Nie powiem jaka pogoń.
Pogoń Szczecin, no. <laughs>
A?
Czemu on się sam nie zabił? <laughs> Był pół metra ode mnie.
O kurwa. Uff.
Nie.
Możesz mnie wskrzesić.
No fucking way, bro!
Mogę jakoś zmienić perspektywę.
Niż machę, kurwa, co? O kurwa.
No nie!
No i chuj. <laughs>
Co teraz się dzieje? Halo.
No dalej gramy.
Nic nie widzę.
A co masz? Dalej GeForce Experience?
GeForce Experience mam.
<laughs>
Niżej przecież natychmiastowa powtórka, nagrywaj.
Dobra, Ponczuś, teraz biegniemy, ale uważaj, bo będziemy under attack, więc jakbyśmy byli... A w sumie, jak jesteśmy pod atakiem, no to przeleci nad nami, to jesteśmy bezpieczni, nie?
<laughs>
Ja im teraz pokażę, co znaczy 30.
<laughs> Ej, ja im pokażę, co znaczy 13 posterunek, nie?
Chyba nie żyje.
Ty czy ja? O kurde.
Albo ty. Nie wiem, kto to skoczył, ale szacun dla niego.
No Bartek, nie?
O kur...
Jezus, o, dostałem! Dostałem, ale się tak, ale się położyłem i wstałem, zahaczył mnie.
Dostałeś?
Jezus Maria.
Tak ty żyjesz?
No nie wiem, no.
O kurwa.
Ale kurde, jak mnie zahaczył, ale to Marcin chyba był.
Ja byłem.
Jak ja? No nie wiem, co się robi w grze.
Aha.
O, to człowiek, ja sam gram.
Jezus Maria, <laughs> chyba jednak nie, chyba
To byłem ja.
Aj.
wie jednak.
Ahaha, ale mogę.
Ale kurde, jak od Bartka dostałem, to dosłownie mi grzywkę poprawił.
<laughs> Grzywka.
Gdzie jest Quercy?
Uciekam.
<laughs> Nawet w lampę nie umiem trafić.
Jezu!
A kto to tam poleciał?
Co jest?
<laughs> Marcin się wywrócił, czy mi się wydaje.
Tak. Wywrócił się.
Nie.
Jezu, szybko! O!
A, za słabo.
O kurde. No leć.
Nie!
Padłeś u mnie.
Pączek na betonie, pączek na betonie. Quercy jedzie autem, a ja jadę ze schabowym.
Jest! Mamy ich. Kurwa, spal! <laughs> Stachur.
Kurwa. Dobra, ja nie żyję.
Też kobieta. <laughs>
Patrz, jak się niszczy.
No co jest? Stachur! Nawalaj go! Dobra. Ej! Spadłem! Nie! Nie żyję! Albo... Może przeżyję tak? <laughs>
Juuu. Nie trafisz mnie, jej, uuu. Czułeś ten stan, o kurwa. Dobra, ja nie żyję. A, żartowałem.
Ja mogę przestać coś nie widzieć niż?
Dla mnie, jeśli potrafisz. <laughs> Haha.
To ja! Szymon, nie strzelaj do mnie.
Co ty tylko robisz? Nie pomyliło ci się coś?
Aaaa, babiku!
Dostałeś przecież.
Ta, <laughs> dostałem.
Piu, piu.
O kurde! Zostaw mnie różowym... O, i co, śmieciu? A, byłem pod
Jak tam?
Ja widziałem, że to tak się stawię,
puchą!
Jak tam?
no.
Dobrze, Pączek, lecimy!
My homie, bro, my homie, bro.
Halo, ja nic nie widzę.
<laughs>
<laughs>
No to nie jest śmieszne.
Ale to jak od Bartka dostałem, to był hit po prostu. To się położyłem i wstałem. <laughs>
<laughs> Położyłem.
To było piękne.
Ej, gdzie tam się zacięło?
Tak jest, mamy to!
<laughs>
Zwycięstwo, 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 kurwa
Spokojnie, ja to wykieruję,
Marcin to zrobi.
mać!
ja to wykieruję, zaufaj mi.
<laughs> Marcin to zrobi.
Ta, Marcin.
Kurwa, spadłem.
Ja
<laughs>
Nie, no.
<laughs>
Ja to wykieruję.
Cały content poszedł.
Co? Ja przecież jestem.
<laughs> Leży tu. A jeszcze Marcin jest.
A on to miał wykierować.
Ja miałem to wykierować nią.
No właśnie.
No, skoki, pięknaście i cyk.
<laughs>
Co jest budka pana Marka?
<laughs> Wódka.
Uważaj, uważaj, z lewej, z lewej.
Jarka.
Jeden.
Ja!
Ja nie mogę.
<laughs> Jakie mongoły, ja to wykieruję. <laughs> Trzecia przeszkoda. <laughs> Do przodu, do przodu, do przodu.
Ale sam tego zrzuciłeś.
Człowieku, nic nie widzę, co się dzieje. Co...
Ty podłoga.
Bartek, następnym razem masz nie spadać na pierwszej przeszkodzie, dobrze.
Ja nawet nie byłem na pierwszej przeszkodzie.
<laughs> On
Aha.
Bo ja znaczy próbowałem na nią skoczyć z boku.
<laughs>
<laughs>
Ja.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Brat się zrespił, wiesz, nad przepaścią.
Dobra, kurwiaczek, robimy to.
<laughs> Ale co?
Nie wiem.
Jaki jest wynik?
A.
No 3 do 2.
<laughs> A nie, a no.
Ej, poczekaj chwilę, kurcy.
No co?
Ja biorę tego, z wiadomych powodów.
Patrz, ja pod kątem, nie? Tu o, speedrun.
Co jest?
Pyk. Ciach. Tam budka pana Marka. Pyk. Auto, pyk. Ławeczka, pyk. Tu oponki, pyk. Tu przeskok nad drugą siana.
Przecież nie da się tym, no.
Tu o, autobusem. Tu do budki z hot dogami. Tu lecimy dalej.
Chuj.
Tu przez kamień. Pyk. Lecimy. Tu bez spacji.
Wydaje mi się, że dobór samochodów jest fatalny.
Kolejna budka. Tu kontener. Tu jakieś auto przede mną, ale się nie przejmuję. <laughs>
<laughs> Ej!
Co jest? Hipsterek wyskoczył z auta.
Ej, co się stało? Mi się nie <laughs> zacięło.
<laughs> Co jest? A, popełniłem samobójstwo.
Nie ta mi się zacięło!
<laughs> Ej, bo nowa przeszkoda jest, Pączek.
<laughs>
Ło, co jest? Uważaj, bo tam auto stoi, nie?
Halo, nie ta.
<laughs> Ale będziesz miał content na odcinku, nie? <laughs> Szofer pode mnie podjechał. <laughs>
Nic nie widzę.
Mam czarny ekran.
Ej, bo Stachur, bo nasz RPG ten wskoczył.
No, jeszcze musi trafić.
No ale to może wziąć też w strach i po prostu nas zastrzelić.
No i tak musi trafić.
Jak się używa tego?
Do palacza E.
E?
No. Ej, zostaw mnie.
Jesteś niemiły.
No jestem niemiły.
Zabij go. Strzelaj, Marcin!
Nic nie widzę, człowieku, przypominam ci.
Nie! Zabił mnie, ham!
Dobrze!
Nic nie widzę. Nie no, co jak co, ale QRC-go powinieneś widzieć, tak?
Tamten jest na dole.
<laughs> Grubas.
Ale gdzie jest Pączek?
Na dole.
Tobą?
Gdzie jest dół?
Jeździ samochodem.
Którym?
O tym takim.
No i za wcześnie.
Dawaj go, Pączek. Karabinami, żeby się położył. No traf, co ty robisz? To jest dziura. Ja, Pączek, Pączek.
Dawaj, wal teraz, wal teraz!
Nie! Pff, jeszcze wyskoczył z auta.
Mamy to!
No way.
Bo...
Ja w ogóle jeździłem sobie z Marcinem przez tak 2 minuty <laughs> na dole.
Serio?
Bo wsiadłem w auto Bartka i zjechałem na dół.
Ej, to nie było miłe, ja nic nie widzę. Nawet nie rozróżniam kolorów zbytnio, wiesz?
A to chyba normalne.
<laughs>
Teraz my biegniemy czy uciekamy?
My biegniemy.
Biegniecie. Ostatnia runda chyba.
Tylko Bartek, pamiętaj.
Ostatnia runda?
No, decydująca.
Dobra, ja idę pod kątem.
Dawaj, Ponczu, zrobimy ich! Kurwy jeba... Znaczy, kochanych przyjaciół.
Cyk, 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 cyk.
<laughs>
Unik, unik, unik. Przeskok. Teraz robisz fikołka, ja robię salto. I szpagat.
Kur...
Szpagatini.
Ty, ale traf może. Ty, tu jacyś panie siedzą.
Na ławce?
No.
Ja nie zrobię tak jak Marcin, znaczy tak jak ktoś, że sobie autkiem wjedzie tam. Bo to było zbyt piękne.
No Marcin to zrobił, nie? Znaczy, Bartek w sumie tak.
Ja nic nie widzę.
No.
Nie, gdzie ja jestem w ogóle?
A.
Właśnie, w ogóle jedna runda się nie liczy, nie?
Busie.
Bo Bartek jest hamem.
No ta, to wiadomo. Kurde, hamulce mi nie zadziałały.
Nie, czemu to... Czemu? Ten kamień na środku drogi widzę, że jest nie bez przyczyny, prawda?
<laughs> No ta. Kurde, jakby szedł.
Auto. <laughs>
<laughs>
A?
Jak kucnął, ty.
On już przeskoczył. Ale tego, co jest pierwszy, tego, co jest pierwszy.
Co ty nie powiesz?
First target, jak widzę. Kurde, się schował w skrzynkach pocztowych.
Ej, ja nie mogę na to skoczyć. Jak się na to skoczyć? Pomocy.
Spacja.
Dobra, Quercy wjeżdża im na respa po prostu.
A, no faktycznie.
Dobra.
Na respa?
Znaczy na tego.
No nie mogę przeskoczyć znowu przez barierki.
No. No, jeszcze we dwóch, tak? Ale to poczekajcie, chłopaki, na ten. Poczekajcie, poczekajcie. Nie, no nie mam broni, kurwa.
No na co, na co? Ty czekałeś?
No ja wziął. No czekałem, no.
Co jest?
Ty czekałeś?
Co jest?
Jak tam jest?
<laughs> Kurwa, jesteśmy my!
I jak zawsze piękna wygrana przez to, że przeciwnik nie potrafi przegrywać i musi oszukiwać.
No właśnie.
Haha.
Ja to przez przypadek chociaż
Pięknie,
Także z tej
zrobiłem, tak?
Quercy, piątka.
strony jak zawsze wasz ulubiony Stadur i to był kolejny odcinek z serii GTA 5 z Mongołami.
Ja nigdy nie wleciałem tam.
Patrz, jak do was strzelam.
Ej, a ja?
No
Ty się nie liczysz,
<laughs>
trollu.
To się nie liczy.
Ale Enter jest dawany, nie?
Także do następnego razu, cześć!
Enter, no.
<laughs> Siema!
Cześć! Machamy do was!
<laughs> Tak, jak w Familiadzie, nie? <laughs> Ej, ej, mordo to chyba mi mikrofon nie odbiera na tym, na OBS-ie.
Nic nie widzę.